Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Xavi, a to jest komentarz, e, który nagrywam programem e, Audacity, jakoś tak on się nazywa. E, w tle macie ge gameplay z moim żołnierzem Crickersem w Royalsach. E, no więc tak, chciałem powiedzieć teraz, będę nagrywał nowymi w ogóle pro programami. E, mm, więc tak, nie wiem, co teraz za bardzo powiedzieć, bo to jest mój po pierwszy komentarz. Ta, ta, ta runda ogólnie, ogólnie wyjdzie do, fajnie mi, fajny gameplay mi się, mi się nagrał, yy, więc muszę przez niego cały przejść, więc yy, zacznę omawiać teraz. Yy, mam, będę, będę yy, yy, jak to się nazywa, yy, ten film, yy, ten gameplay nazywał, yy, ten nagrywałem yy, Action, jakoś tak to się nazywa. To jest taki program do, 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 do nagrywania właśnie takich filmów. To jest zdecydowanie lepszy niż Fraps. Nie wiem, czemu tak się denerwuję. <laughs> Co tu jeszcze, co, co tu jeszcze dodać? No ale nie będę tego renderował wszystkiego w Sony Vegasie, tylko będę w Camtasia Studio. No więc co tu jeszcze? Aha, będę nagrywał jakieś różne odcinki z moimi widzami, jak, jakkolwiek chcecie, tylko musicie mi napi napisać na e-maila albo na Skype'ie. Skype'a też podam w opisie tego filmu i wszystkie i, i różne programy, które, którymi nagrywam, też podam wam w opisie filmu. Strony, strony do pobrania, jakby ktoś nie wiedział, jak to, jak to trzeba zrobić. No więc tak, tą postacią, co teraz widzicie, będę chciał no ten, nabić na niej trzydziesty level, ale no nawet do, dość szybko mi to idzie. To nabijanie tego expa to będzie chyba moja jedyna postać, której, na której nie, po prostu nie, nie będę nie będę po prostu wbijał jej na, na wzroście X P, tak jak mojego konwola w Nationalach. Niedługo też pozmieniam im nazwy w ogóle. Tu, tutaj bardzo, bardzo fajnie wszystkich pocisnąłem, a w ogóle mam super maszynę do pisania Tomka, jak widzicie. Co tu jeszcze dodać? No, jak już wspomniałem, te filmy będą nagrywane lepszymi programami, będę je bardziej opracowywał, żebyście mogli lepiej oglądać, może jakieś intro nowe się pojawi, nie wiem. Ten film, co wrzuciłem, to mi bardzo słabo wyszedł, mam nadzieję, że tym pro programem lepiej mi on wyjdzie.
Yy, no i co tu jeszcze dodać? No, yy, w sumie to chyba wszyscy, wszystkie to, te, pro-, te programy będziecie mieli nazwy w opisie. Yy, no i co tu jeszcze dodać? No i w związku z tym, że będę nagrywał z widzami, no to yy, lepiej, żebyście się zgłaszali na Skype'a, bo, bo wtedy, bo ja z, na e-maila nie, nie zawsze tak wejdę i no kto, kto chce w ogóle, niech, niech, niech yy, może ze mną nagrać film. Yy, nie jestem za bardzo <laughs> rozgadany, jak widzicie. Yy, po tym, po tym filmie, to będzie chyba trzydziesty trzeci odcinek, yy, zrobię też yy, kolej, kolejny odcinek, po prostu nagram różnymi post-, wszystkimi postaciami będę teraz nagrywał po kolei. Yy, nawet czy mi się nie będzie chciało, czy mi się będzie chciało, czy wyjdzie fajnie, że się coś, a, no, ale nie, nie dam wam odcinka, w którym lamię, nie? Yy, no więc wiecie sami, nie? Yy, no co tu jeszcze? Aha, i nagrałem jeszcze poprzedni odcinek z Florexem, ale po prostu no nie chciałem go wrzucać, bo jak w-, wyszedł tak samo jak tamten, no to bez sensu go wrzucać, taki beznadziejny filmik, więc wiecie sami. Yy, te, ten gameplay nagrywałem przed chwilą i bardzo fajnie mi wyszedł, wbiłem do gry przez, przez, no przez, przez trochę, miałem dobre staty, chyba dziesięć zero, potem już mnie y, P K M zabił, w ogóle inne. Teraz nie, nie wiem za bardzo co, co mówić, bo już pięć minut mówię i nie wiem co właśnie wam tu jeszcze powiedzieć. Yy, no filmy będą tak wrzucane, nie wiem, yy, mm, co tydzień jeden, nie wiem, teraz trochę mam więcej czasu, ale znowu w, tam, w kolejnym tygodniu nie będę miał czasu w ogóle. Yy, ten film chyba wam wrzucę dzisiaj, czyli dzisiaj jest yy, dziewiętnasty, tak? Chyba dziewiętnasty. Tego ujrzycie. Mam nadzieję, że wam się to, z tym, tym pro-, programem lepiej, lepiej spodoba, bo mam taki program, który po prostu, on się nazywa GoldWave. On pozwala mi wyciszać szumy, yy, jak, jak mówię do was. Wtedy macie taką płynną, tak jakby, no mowę moją po prostu. No, no to już chyba wszystko powiedziałem wam. Nie wiem co jeszcze mówić. Yy, to by było chyba wszystko. Yy, nie wiem, czy wam dać oglądać gameplay do, do końca, czy mówić do końca. Albo jeszcze powiem. Yy, teraz bardzo dużo łapek od was dostaję i się bardzo z tego cieszę. Już codziennie. Teraz mi przybył jeden widz znowu, czy tam dwóch.
My z, z Flo, Flo, Florexem, chyba tak dobrze powiedziałem, planujemy tak sobie, że będziemy sobie czasami nagrywać filmiki razem i może dzięki temu moi widzowie przejdą do je, jego widzów, a jego widzowie do moich. On ma już pięćdziesięciu widzów, ja dopiero czterdziestu dwóch czy tam jeden, nie wiem. Bo mi, mi ci widzowie tak przychodzą, raz odchodzą, bo czasami im się coś spodoba, czasami im się nie spodoba, więc muszę tak bardziej te gameplaye dopracowywać, bo jak ich nie dopracuję, no to, no to lipa, bo wtedy będą odchodzili widzowie. Bardzo mi zależy na, na was i no to by było chyba na tyle, ale jeszcze pomówmy. Teraz sobie niedawno kupiłem strój na mojego Zipleza. Są na nim spodnie tego, yy, no tego, to nie jest wampir, tylko no, to takie spodnie, te, te, te co teraz są w sklepie za tą dużą kwotę, nie wiem jak one się tam nazywają dokładnie. I mięśnie, oczywiście do Gunnera, według mnie do mięśnie do żołnierzy też, też pasują, ale niektórzy nie lubią mięśni na przykład na żołnierzu. Yy, a tutaj właśnie będzie ładny blast z powietrza. Zabiłem go. Yy, <laughs> teabaguję. Yy, co tu jeszcze dodać? No, za chwilę koniec rundki, więc już się z wami pożegnam. Yy, mam nadzieję, że wam się spodobał yy, mój komentarz. Subskrybujcie, komentujcie, czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!